Rozmawiamy z panem profesorem Stanisławem Mazurem, wiceprezydentem miasta Krakowa.
Open Eyes Economy Talks. Podcast o ekonomii wartości. Rozmowy z ludźmi ze świata nauki, biznesu i polityki.
Rozmowa zarówno z przedstawicielem świata nauki, jak też praktyki w zakresie zarządzania miastem jest bardzo cenna w kontekście dyskusji o ekonomii wartości i w kontekście hasła czy celu dotyczącego przywracania sprawczości samorządom. Ja tak na początku się zastanawiałem nad samą sprawczością, jak możemy to pojęcie rozumieć i nawet tak pytając przewrotnie, czy rzeczywiście w każdym obszarze sprawczość samorządom różnych szczebli, od wojewódzkiego do lokalnego, należy przywracać? Mamy pewne rozbieżności między poszczególnymi samorządami, zresztą nie tylko w Polsce to jest typowe, że mamy różne formy współpracy w tym zakresie, również pewne formy konfliktów, czyli trochę odmiennych interesów. Jak pan profesor uważa, dlaczego, w jakim obszarze przywracanie sprawczości jest kluczowe?
To jest bardzo ciekawy problem i sposób, jaki pan profesor ujął, bo ja zacząłem nad tym myśleć i zrozumiałem, że ta sprawczość może być do i przeciw. Na rzecz i przeciw. I to, co mnie szczególnie interesuje w samorządzie, to jest sprawczość na rzecz czegoś, na rzecz pewnej zmiany, ale to, co istotne i co też wybrzmiało w pytaniu pana profesora, że musi być jakiś aksjologiczny katalog, muszą być jakieś wartości, w których zakorzeniamy to nasze myślenie o zmianie. Wtedy, kiedy nie ma tych wartości, ta zmiana, nawet jeżeli technicznie jest poprawna, skuteczna, to ona ciągle jest gdzieś zawieszona w próżni. Zatem z mojego punktu widzenia sprawczość jest szalenie ważną kategorią, ale wtedy, kiedy jest zakorzeniona w wartościach i w samorządzie terytorialnym, gdybym myślał o zakorzenianiu tej sprawczości, w jakim katalogu wartości, to na pewno wspólnotowość. Wydaje mi się, że od dawna obserwujemy, zresztą Polska nie jest specyficznym przykładem, samorządy w Polsce, no przykłady takiego uwiądu wspólnotowości. Wspólnotowość jest dla mnie bardzo ważną kategorią. Drugą ważną kategorią, gdyby szukać pewnej aksjologii, to jest podmiotowość władz lokalnych. Jestem daleki od myślenia, które często pojawia się wtedy, kiedy toczymy dyskusję o samorządzie terytorialnym na linii samorząd i rząd, bo nierzadko obserwujemy, że rząd traktuje samorząd jako coś, skoro jest, to niech już to będzie, ale nikt nie zawracają głowy, niech robią, co do nich należy. Natomiast w moim myśleniu o nowoczesnym państwie samorząd musi być silnym, autonomicznym podmiotem, który nie jest wyłącznie wykonawcą zadań publicznych, ale jest czymś, co organizuje tą wspólnotę, stawia te cele, buduje zasoby wokół tych celów i na końcu przekonuje do tej zmiany, a efektem tej zmiany, tak jak ja to pojmuję, jest owa sprawczość.
Rzeczywiście w pełni się zgadzam, że odniesienie do wartości, zdefiniowanie tych wartości jest priorytetowe. Rzeczywiście między tymi wartościami a sferą realizacyjną często występują poważne bariery.
Ale pomimo tych barier, to jest to poważne wyzwanie i też można podać wiele takich modelowych przykładów współpracy, chociażby Hiszpania, relacja między regionami a jednostkami szczebla lokalnego. Z jednej strony jest, i to wynika z takich badań, które prowadzimy, bardzo duża opozycja w tym zakresie przy wdrażaniu odnawialnych źródeł energii. To zupełnie mają odmienne podejście, ale przy innych obszarach, chociażby sposobu zagospodarowania terenów przybrzeżnych, poziom regionalny potrafi wspierać poziom lokalny, no i podobnie definiować cele. Także na pewno można to połączyć. Z drugiej strony rzeczywiście mamy taki trend też wskazywany w literaturze, nawet ze strony przedstawicieli ośrodków polskich, związany z recentralizacją. Negatywnie oceniany, ale to też studium w przypadku Polski do niedawna zwłaszcza było tutaj w tym kontekście mocno charakteryzowane. Ale możemy przejść na grunt miejski, bo tutaj też jest odmienna specyfika i wyzwania dotyczące rozwoju miast i sprawczości miast też wyglądają osobno, zwłaszcza w tym ujęciu dotyczącym, jak to się w badaniach miejskich teraz mówi, czasach niepewności geopolitycznej, klimatycznej, społecznej i tak można wymieniać. I jak pan profesor w tym kontekście też z uwzględnieniem Krakowa widziałby sprawczość samorządu miejskiego?
Rozpocznę od tej uwagi, która zabrzmiała w wypowiedzi pana profesora, która wydaje mi się być szalenie ważna. Ja kiedyś patrzyłem przyglądałem się różnym systemom administracyjnym i przygotowałem taki tekst, który nazwałem Przypływy i odpływy centralizacji. Ponieważ ta centralizacja ma swoje głębsze kulturowo-polityczne uwarunkowania, kiedy się pojawia, a kiedy się wycofuje. I nie wchodząc w ten wątek, to na co chciałem zwrócić uwagę, wtedy, kiedy się pojawia czas niepokoju, zagrożenia, poczucia niepewności, to sprzyja centralizacji. Znaczy wtedy generalnie my kulturowo akceptujemy sytuację, w której ktoś mówi, ja biorę odpowiedzialność, ja was obronię, ja jestem większy. I mam wrażenie, że te lata, w których jesteśmy, będą powodowały, że ten czas, w którym jesteśmy, napięcie między centralizacją a decentralizacją będzie bardzo widoczne. Natomiast jeżeli chodzi o te zmiany, o których mówił pan profesor, no wielkie miasta są swoistego rodzaju poligonem globalizacji. Są poligonem, kiedy te wszystkie metatendencje, meta trendy się pojawiają i musimy sobie z nimi radzić. Począwszy od demografii, poprzez technologię, ochronę środowiska, transport, dziesiątki innych rzeczy. I tutaj napotkamy na coś, co jest fascynujące, a zarazem czyni zarządzanie miastem bardzo trudne. Aktorów o bardzo różnych wartościach, interesach, oczekiwaniach i taktykach osiągania tych interesów. I na wiele sposobów można by to było przywoływać, ale te pola konfliktu w mieście, w dużym współczesnym mieście są bardzo silnie zarysowane i one nie są trwałe.
Ten, kto dzisiaj jest oponentem jakiejś polityki miejskiej w danej dziedzinie, w przypadku innej polityki może być absolutnie jego orędownikiem, protagonistą. To nas uczy swoistego rodzaju takiej, coś co nazwał systemową, emocjonalną, jakby zdolnością do sterowania systemami poprzez emocje. Zdolnością wejścia w taki paradygmat myślenia, w którym wszystkie rzeczy są płynne, ale pomimo tego trzeba mieć jakieś reguły, które je organizują. I to jest, znaczy to jest szalenie trudny proces, gdybym miał go zawrzeć jednym słowem, proces permanentnego, wzajemnego uczenia się aktorów, którzy współzamieszkują przestrzenie miasta tak silnie normatywnie, interesownie i też kategorii interesów konfliktogenne, oparte o konfliktogenne relacje.
Bardzo ciekawa uwaga i trochę w nawiązaniu do wypowiedzi pana profesora mam jeszcze jedno pytanie, które mocno się z tym wiąże. Bo zarówno jeżeli patrzymy na praktykę różnych miast, jak też na literaturę, to tak oczywiście upraszczając możemy wyodrębnić dwa podejścia. Podejście, znów upraszczając, nazwijmy je dochodowym, czyli nastawiamy się na szeroko rozumiany zysk, czy to w ramach podatków, czy w kontekście rozwoju prywatnego. Z drugiej strony jest podejście wspólnotowe, tak, akcentujące, że jednak trzeba ustąpić, ograniczyć pewne działania w imię czegoś, co może teraz, zaraz takiego zysku nie przynosi. I to od Jane Jacobs, jej sporu z burmistrzem Nowego Jorku, po nawet obecny kontekst wyborów w Nowym Jorku, już nie chwaląc specjalnie konkretnych podejść politycznych, ale wskazując, że przy tej okazji pojawił się konkretny program mocno do tej wspólnotowości nawiązujący i będziemy obserwowali, jak to zostanie przetestowane. I na tle tej dychotomii, jak pan profesor widzi optymalną ścieżkę rozwoju, zwłaszcza polskich miast? Czy jest ten dylemat, że trzeba wyważać te cele, czy może w pragmatyce działania jakoś on jest przesłaniany?
Powiedziałbym w ten sposób, że w różnych miastach to różnie wygląda. Skupię się na Krakowie, bo go znam najlepiej. Podejrzewam, że pewnie w dużych innych polskich miastach jest podobnie. Ta dychotomia jest na pewno widoczna, przy czym mam wrażenie, że my od powoli w kategoriach takich emocji społecznych, emocji miejskich, jakby ta warstwa materialna jest ciągle istotna, ale już nie jest rozstrzygająca. Znaczy coraz częściej emocje kulturowe, ekologiczne, środowiskowe jakby dochodzą do głosu. I coraz częściej decydenci miejscy muszą się z nimi liczyć. Na pewno prosta ekonomiczna argumentacja, że inwestujemy, budujemy, to przysporzy dochodu do budżetu, już nie jest tą, która budzi powszechny zachwyt w mieście, tylko się pojawia szereg postmaterialnych pytań. I wydaje mi się, że bardzo wiele polskich samorządów tego się uczy. My przez lata, będąc w tym procesie permanentnej wielkiej transformacji, odrabialiśmy zaległości materialne, budowaliśmy struktury, modele, wzorce, mechanizmy finansowania i summa summarum dobrze nam to wyszło, przynajmniej w większości polskich miast.
I pewnie najchętniej dalej chcielibyśmy iść tą ścieżką, bo to jest ścieżka zależności, bo wiemy, jak się poruszać. Ale coraz częściej mieszkańcy mówią, ale nas to już nie interesuje. Nas interesują zupełnie inne wartości. Więc mam wrażenie, że to jest również taka ta dychotomia, o której pan profesor był uprzejmy powiedzieć, nabiera nowych barw i bardzo jasno pokazuje, gdzie będzie kolejne pole uzgadniania tego, co ma być polityką miejską, bo obywatele wiedzą, że potrzebują władzy miejskiej, potrzebują samorządu, ale też samorządy wiedzą, że bez uzgodnienia tego z mieszkańcami możliwość realizowania nawet najbardziej błyskotliwych, uzasadnionych ekonomicznie polityk nie na wiele się zda.
Bardzo dziękuję za odpowiedź i wskazanie kierunku pewnego związanego z rozwiązywaniem wskazanego problemu. I pozwolę sobie zadać ostatnie pytanie, ale również mocno ze wskazaną dychotomią, wskazanym zagadnieniem powiązane, czyli planowanie przestrzenne. Kształtowanie przestrzeni no to taki obszar, w którym właśnie ścierają się różne podejścia, koncepcje, ale też doraźne interesy. Jesteśmy w momencie reformy planowania przestrzennego. Dodam taką ciekawostkę, że w europejskich klasyfikacjach nasz krajowy system jest wyodrębniany samodzielnie. No czasami z Maltą, Cyprem, ale to jest coś zupełnie innego. Z tego powodu, że mamy diagnozę, że są instytucjonalne podstawy do ochrony przestrzeni, ale one prawie zawsze, tak patrząc całościowo, przegrywają z rynkiem. Jak obserwuję okres przejściowy związany z wdrażaniem reformy planistycznej, to wydaje mi się, że ten mechanizm znów się powtarza. Zobaczymy, co będzie po uchwaleniu planu ogólnego, ale tak patrząc na zalew wuzetek i tutaj reakcje na różnych szczeblach. I byłbym ciekawy w ramach zakończenia naszej rozmowy, jak pan profesor widzi ten obszar aktywności, ewentualnej sprawczości miasta.
No, bez wątpienia planowanie przestrzenne jest obszarem, który jest najbardziej konfliktogennym, budzi wiele emocji i mam aktorów o czasami zupełnie przeciwstawnych interesach. I tak się złożyło, że ta część jakby polityki miasta jest jedną, za którą odpowiadam. I na początku tego przyjąłem, przystępując do przygotowania planu ogólnego, tej nowej konstytucji dla przestrzeni, w Krakowie mieliśmy komfortową sytuację do pewnego stopnia, bo około 80% miasta jest pokryte planami miejscowymi. Co oczywiście jest i zaletą, i ograniczeniem, bo różna jest jakość tych planów. Ale przyjęliśmy taki katalog wartości. Nawet chyba kilka lat temu tutaj w tym miejscu zadeklarowaliśmy, że to był pakt dla przestrzeni. Środowisko, uczelni, organizacji pozarządowych, ale też ekspertów władz lokalnych uzgodniliśmy, na czym polega dobra przestrzeń. To była deklaracja, która wtedy mogła wydawać się wyłącznie deklaracją. Ale w ślad za tą deklaracją, jak zacząłem zajmować się tą problematyką, przyjęliśmy coś, co nazwaliśmy pakt na rzecz dobrego budowania. Przyjęliśmy bardzo jasne reguły, czego w mieście nie wolno. Na początku oczywiście spotkaliśmy się z oporem inwestorów, którzy po pierwsze powiedzieli, my unieważnimy, pójdziemy do sądu, zaskarżymy, potem wycofamy się z inwestowania. Ani jedno, ani drugie się zdarzyło.
Mam wrażenie, że wtedy, kiedy mamy przekonanie co do słuszności pewnych reguł i absolutnie bezwzględnie egzekwujemy, rynek się tego dostosowuje. Mam wrażenie, jestem nieomal pewny, że w Krakowie czas prostej dominacji deweloperów i wyłącznie korzyści interesu i tak zwanego ekonomizowania, czy też maksymalizowania PUM-u się już skończył. Skończył się. Udało nam się zbudować jakiś rodzaj dialogu i te przestrzenie w tej chwili zaczynają inaczej wyglądać, aczkolwiek znów, będąc człowiekiem pokornym, tak naprawdę czas pokaże i jakość planu ogólnego wystawi nam świadectwo, czy nasze zamiary i plany się powiodły, czy były tylko mszanką. Wierzę, że to pierwsze, już niedługo poznamy odpowiedź na to pytanie.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, za wszystkie odpowiedzi. Jestem przekonany, że wypowiedzi pana profesora dają podstawę do dalszej dyskusji na temat sprawczości samorządu, ale też na temat kolejnych problemów, czy to przestrzennych, czy społecznych, które w obszarze zarówno Krakowa, jak i innych miast można identyfikować.
Bardzo dziękuję za miłą rozmowę, panie profesorze.
Dziękuję.